Film rozpoczyna się w ciemnym pomieszczeniu, gdzie widzimy mężczyznę hibernującego w kriokomorze. Noszą specjalną maskę, która pozwala mu oddychać i spożywać jedzenie podczas snu. Kamera następnie przechodzi na monitor w pokoju i szokująco ujawnia, że nieznany mężczyzna przebywał w hibernacji przez siedemnaście lat, dwa miesiące i dwadzieścia dwa godziny. Nagle urządzenie ulega awarii, a kriokomora powoli się otwiera. Migające światła i wyjące alarmy wypełniają pokój, zmuszając mężczyznę do przebudzenia się po prawie dwie dekadach snu. Pierwszą rzeczą, którą robi, jest zdjęcie maski. Wreszcie widzimy jego twarz. Wygląda na około pięćdziesiątkę, co widać po tym, że ma ledwo jakieś włosy. Kiedy syreny nadal wyją, mężczyzna kaszle przez chwilę, po czym opiera się o ścianę. Po tych wszystkich latach snu jego ciało wydaje się nieco zesztywniałe. Ale mężczyzna nie ma zbyt wiele czasu na odpoczynek, ponieważ monitor ostrzega go, aby natychmiast ewakuować się. Więc szybko rozejrzał się po pokoju i zebrał jak najwięcej zapasów. Mężczyzna zakłada również specjalny kombinezon i chwyta karabin, zanim wyjdzie na zewnątrz. Po wyjściu z bunkra wchodzi na powierzchnię. Ale na jego przerażenie odkrywa świat znacznie różniący się od tego, który znał siedemnaście lat temu. Piękne miasto, które kiedyś tętniło życiem i zielenią, zostało zniszczone poza naprawę. Nawet jednego żywego stworzenia nie widać w oddali, co wskazuje, że doszło tu do ataku nuklearnego. Jakby tego było mało, non-stop pada deszcz. Promieniotwórczy deszcz skorodował wszystko, co przyszedłoby z nim w kontakcie, sprawiając, że miasto wygląda całkowicie czarno-biało. Ta ponura, przerażająca i zrujnowana rzeczywistość jest teraz nową rzeczywistością. Mężczyzna pozostaje w zupełnym szoku po tym, co widział, ale nie ma innego wyboru, jak tylko iść naprzód, ponieważ zapasy mogą się skończyć w ciągu kilku godzin. Miejmy nadzieję, że w tym surowym pustkowiu nadal są ludzie, którzy przetrwali. Po zebraniu myśli mężczyzna sprawdza swoje urządzenie, które ujawnia, że środowisko jest zbyt toksyczne do oddychania. Ma ograniczony zapas tlenu, więc musi działać szybko. W tym momencie otrzymuje powiadomienie na swoim urządzeniu, żeby udać się do punktu zbiórki. Odległość wynosi aż dziesięć i cztery dziesiąte kilometra, co może zająć godziny w tym środowisku. Ale mężczyzna nie ma innego wyboru, więc rusza w tamtym kierunku. Następnie dostajemy kilka ujęć z lotu ptaka miasta i wygląda ono jak niczym innym jak apokalipsa. Gruzowiska budynków, samochodów i nawet samolotów są rozrzucone tu i ówdzie. Na ziemi widzimy także krater uderzeniowy, a na gazetach nagłówki o wojnie. Po pewnym czasie spaceru mężczyzna dociera do opuszczonej bazy wojskowej. Kilka samochodów leży na zewnątrz w opłakanym stanie, ale nic w nich użytecznego. Mężczyzna powoli wchodzi do budynku, trzymając karabin gotowy do użycia. Jest zdesperowany, aby znaleźć innego człowieka, ale jednocześnie czuje się czujny, że ludzie mogą przekształcić się w potwory w tej sytuacji. Mężczyzna przechodzi z pomieszczenia do pomieszczenia, aby sprawdzić, ale napotyka tylko grazi i śmieci. W pewnym momencie w końcu udaje mu się znaleźć coś użytecznego – telefon stacjonarny.
Niestety, nie działa połączenie. Powoduje to załamanie jego serca i na moment opada z sił. Ale wkrótce zbiera się i kontynuuje swoją podróż. Po wyjściu z budynku, mężczyzna sprawdza swoje urządzenie, tylko po to, aby dowiedzieć się, że nie ma sygnału. Jego już trudna podróż stała się teraz niemożliwa, ponieważ nie wie, gdzie się udać. Ponownie sprawdza pobliskie samochody, mając nadzieję na znalezienie czegoś użytecznego, ale bez skutku. Mężczyzna następnie bez celu chodzi w losowych kierunkach przez godziny. Staje się tak beznadziejny, że planuje wystrzelić swój jedyny pistolet sygnałowy w niebo. Ale w ostatniej chwili się rozmyśla. Deszcz staje się coraz gorszy, a nadzieje mężczyzny na przetrwanie powoli maleją. Ale właśnie wtedy, gdy jest na najniższym punkcie, jego urządzenie wydaje dźwięk. Mężczyzna sprawdza je i znajduje powiadomienie: środowisko bezpieczne. Pozostawia go to w poważnym dylemacie. Przez siedemnaście długich lat urządzenie było uśpione wewnątrz bunkra i nie jest pewny, czy daje dokładne odczyty. Ale mężczyzna wie też, że jego zapas tlenu się kończy, więc to ryzyko, które musi podjąć. Wtedy zbiera się na odwagę i zdejmuje ochronny kask. Ku jego uciesze deszcz nie ma na niego wpływu, co wskazuje, że środowisko tutaj jest naprawdę bezpieczne. Mężczyzna nie może uwierzyć, że wreszcie oddycha naturalnym powietrzem i odczuwa deszcz. Spędza chwilę na cieszeniu się tym momentem, wiedząc, że może już więcej go nie doświadczyć. W środku tego radosnego momentu urządzenie znów wydaje dźwięk. Tym razem twierdzi, że członek zespołu jest w pobliżu. Mężczyzna jest w szoku, gdy urządzenie pokazuje odległość wynoszącą tylko dwieście pięć metrów. Pełen odnowionej nadziei i determinacji, zbiera swoje rzeczy i rusza w stronę wskazanego miejsca. Mężczyzna zaczął marzyć o ponownym spotkaniu z innym człowiekiem po prawie dwie dekadach. Niestety, gdy dotrze na miejsce, wszystko, co może znaleźć, to zardzewiały kask należący do członka zespołu. Wyraźnie widać, że ta osoba zmarła już dawno temu. W pobliżu mężczyzna znajduje radio, które wysyłało sygnały do niego. Zrozpaczony i zrozpaczony, łamie się na łzach i zaczyna kląć na całe gardło. Gdy już skończy, oddaje zmarłemu członkowi zespołu właściwy pogrzeb. Recytuje również kilka modlitw, dowodząc, że w nim ludzkość jest naprawdę żywa. Następnie mężczyzna zakłada z powrotem swój kask i kontynuuje podróż. Ponieważ nie zna dokładnego kierunku do punktu zbiórki, decyduje się na objazd. Po kilku godzinach dociera do zniszczonej dzielnicy, która kiedyś była domem dla wielu rodzin. Mężczyzna wchodzi do jednego z domów, gdzie natyka się na pokój wypełniony fotografiami. Patrząc na nie, staje się emocjonalny i zaczyna płakać. Okazuje się, że dom należał do niego samego. Zdjęcie mężczyzny z jego żoną i ukochanym psem przypomina mu radosne chwile, jakie mieli w przeszłości. Ale teraz może tylko marzyć o tych momentach, ponieważ świat, który znał, już nie istnieje. Gdy mężczyzna wychodzi z domu, desperacko błaga o pomoc przez radio. Miejmy nadzieję, że ktoś go usłyszy i odnajdzie. Przez godziny próbuje dalej, a w międzyczasie pokazywane są kolejne ujęcia z lotu ptaka miasta. Wieżowce i inne pomniki zostały zredukowane do gruzów, a wszystko wygląda monochromatycznie. Wkrótce potem mężczyzna wchodzi do tunelu, gdzie natyka się na kilka plakatów. Wszystkie mówią o wojnie i zabijaniu.
Mężczyzna obserwuje je przez chwilę, zanim kontynuuje swoją drogę. Kiedy pojawia się głód, wyciąga puszkę z jedzeniem dla psa i zaczyna jeść. To jest ostateczny luksus, jaki może teraz otrzymać, taki jest stan świata. Ale jedzenie szybko się kończy, a wraz z nim szanse na przetrwanie stają się coraz mniejsze. Mimo tej ponurej sytuacji, mężczyzna stara się jak najlepiej motywować. Chociaż nie ma w zasięgu wzroku żadnego człowieka, decyduje, że musi wyglądać schludnie i starannie. Wyciąga żyletkę i zaczyna golić brodę, mimo że jej nie ma. Mężczyzna używa złamanego kawałka szkła, aby się przyjrzeć. Gdy jest zajęty tą czynnością, bateria jego urządzenia nagle się wyczerpuje. Teraz jest zupełnie sam, bez jedzenia, wody i sygnału radiowego. To łamie wolę życia mężczyzny, zaczyna płakać, trzymając urządzenie w ramionach. W następnej scenie jakimś sposobem podnosi się i wspina na najwyższy budynek w okolicy. Teraz ma tylko jedną rzecz, która mu może pomóc, swoją broń sygnałową. Mężczyzna wciąż ma nadzieję, że w mieście jest żywy człowiek, ale nie wie, gdzie. Więc decyduje się na sygnał o pomoc w niebie. Wysyła więc swoją racę w niebo i nerwowo czeka na odpowiedź. Miną kilka sekund i w okolicy panuje absolutna cisza. To załamuje mężczyznę, który przygotowuje się do odejścia. Ale wtedy ktoś odpowiada mu, strzelając z powrotem racą. Widok ten rozpala mężczyznę, który zbiega z budynku i kieruje się w stronę, z której została wystrzelona rakieta. Deszcz również ustaje, co ułatwia mu widoczność. Wtedy dostrzega w oddali kask, który prawdopodobnie należy do tej osoby. Ale nasz bohater nie wygląda zbyt podekscytowany, ponieważ na kasku widnieje symbol wroga. Oznacza to, że ta osoba może być wrogo nastawiona, nie wahając się zabić i złupić zapasy. Niemniej jednak, mężczyzna jest gotowy podjąć ryzyko, ponieważ od dłuższego czasu był samotny. Wyciąga swój karabin i powoli kieruje się w stronę kasku. Ale gdy jest już prawie przy nim, zza niego słychać dźwięk przeładowania broni. Gdy mężczyzna się odwraca, jest zszokowany widząc, że kobieta celuje w niego swoim karabinem. Patrzą na siebie przez chwilę, ale szybko opuszczają bronię, ponieważ nie ma sensu już walczyć. Oboje nie wypowiadają ani jednego słowa, ale wszystko rozumieją.